Pałac Parysów, nazywany tak od nazwiska właściciela, Szczęsnego Parysa, dworzanina królewskiego. Zbudowany został w połowie siedemnastego wieku na planie prostokąta z dwoma wewnętrznymi dziedzińcami, w wyniku przebudowy istniejącego tu wcześniej dworu Marcina Leśniowolskiego. W osiemnastym wieku odbywały się w nim przedstawienia teatralne, a także bale organizowane przez Towarzystwo Dobroczynności. Po kolejnej przebudowie w dziewiętnastym wieku stracił cechy stylu barokowego. Okazały budynek został zaadoptowany na cele handlowe.